Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku poruszę dwie sprawy. Przede wszystkim będę opowiadał Wam o Sergio Ramosie, a także o Łukaszu Gikiewiczu. Ale zaczynajmy od tej największej wiadomości, czyli Sergio Ramos nie jedzie na Euro 2021. Luis Enrique zaskoczył mnie, że nie powołał mistrza świata i podwójnego mistrza Europy na ten wielki turniej. Wyobraźcie sobie, kilka dni temu, w niedzielę, oglądałem taki program Droga do Euro i między innymi było tam o reprezentacji Polski, a także o reprezentacji Hiszpanii. I właśnie w tym dokumencie Sergio Ramos opowiadał o tym, jak ważna dla niego jest reprezentacja, jak się szykuje do tej wielkiej imprezy. I wyobraźcie sobie, że były zawodnik Sewilli rozegrał w reprezentacji 180 spotkań i mistrz świata z 2010 roku szykował się, bo jeśli reprezentacja Hiszpanii dotarłaby do finału, to Sergio Ramos mógłby pobić rekord takiego sławnego zawodnika arabskiego, jeżeli chodzi w ilości rozegranych spotkań w reprezentacji. No tego rekordu na razie nie pobije, bo Luis Enrique, były zawodnik Barcelony i Realu Madryt, poinformował o tym, że wyjaśnił, dlaczego Sergio Ramosa nie zabiera na wielki turniej, ale nie rezygnuje z tego piłkarza, więc znając obrońcę Realu Madryt, który ma 35 lat, rocznik 8-6, on dalej będzie chciał grać w reprezentacji. Te życie futbolowe szybko pędzi, zaraz będziemy mieli już, będzie po Euro, będą kwalifikacje, dalsza część kwalifikacji do Mistrzostw Świata w Katarze i niewykluczone, jeśli Sergio Ramos wyzdrowieje, będzie mógł na mundial pojechać, ale bardzo szkoda mi Sergio Ramosa, ale gdy zobaczymy na przebieg tego sezonu, on tylko w tym roku rozegrał 15 spotkań, strzelił 2 gole. Cały sezon męczył się z kontuzją. Ja, jak oglądałem regularnie spotkania Realu Madryt, to rzadko kiedy środkowego obrońcę Realu Madryt widziałem na boisku. Pewnie to samo widzieliście, te obrazki, gdy Sergio Ramos był na trybunach VIP i gdy Real strzelał gole, ewentualnie królewscy bronili się, kiepsko grali, no to Sergio Ramos siedział na trybunach i przeżywał to wszystko. Zupełnie tak jakby na boisku grał. Nieraz pokazywał tutaj, gdy Real Madryt grał w Champions League w tej fazie pucharowej, to zapadł w pamięć mi taki obrazek, gdy Sergio Ramos pokazuje, tak, uderz tak głową, tak, bo w jednej sytuacji właśnie Nacho nie strzelił, a Ramos pokazywał, mogliśmy widzieć to na powtórkach telewizyjnych, gdzie Sergio pokazuje ubrany po cywilnemu, jak należało w tej sytuacji się zachować, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, że Ramos Mimo że jest obrońcą, to potrafi strzelać dużo goli i jest świetny w tym elemencie gry, potrafi strzelać gole głową, tak jak w tym pamiętnym wygranym finale z Realem Madryt, kiedy bramkę strzelił głową. No ale problemy z kontuzją kolana powodują, że Sergio Ramos nie jedzie. Nawet dzisiaj w rozgłośni radiowej hiszpańskiej Luis Enrique podkreślił, że nie zabiera Ramosa z uwagi na to, że nie byłby on w pełni 100% zdrowy. Cały czas nie trenowałby na 90%, a to jest turniej, to są potrzebni zawodnicy na 100%. I podobno były zawodnik Sewilli byłby gotowy w takim optymistycznym wariancie dopiero na trzeci mecz. No, u nas Adam Nawałka zabrał Glika na mundial, który zagrał w tym trzecim spotkaniu. Kiedyś Leo Beenhakker nie chciał Błaszczykowskiego zabrać w 2008 roku, choć wtedy właśnie Jerzy Brzęczek, który się opiekował Jakubem Błaszczykowskim, był jego menadżerem, próbował cały czas tym sztabem właśnie Leo Beenhakkera, Dezufem walczyć o to, żeby jednak Kuba pojechał jednak Piszczek. No widzicie, różne są filozofie trenerskie, takie jest prawo selekcjonera. Czy zabierać zawodnika, który byłby gotowy dopiero w trzecim spotkaniu? Nie było to pewne, jednak Luis Enrique przeanalizował wszystkie plusy i minusy i uznał, że jednak Ramos, który od stycznia nie gra, jednak byłby osłabieniem, nie jest w stanie pomóc reprezentacji Hiszpanii i były zawodnik FC Barcelony woli jednak zabrać zdrowych zawodników, którzy są w pełni sił, gotowi na 100% umierać na turnieju. No szkoda, że jednak nie zobaczymy pojedynków Sergio Ramosa z Robertem Lewandowskim, bo ja na to czekałem. Kolejna wielka gwiazda wypada z tego turnieju. Po tym jak wypadł Zlatan Ibrahimowicz, wypada Ramos, no szkoda, no ale kontuzje są nieodzownym elementem gry. Jeżeli chodzi o Sergio Ramosa, no to właśnie ta dyspozycja fizyczna wpłynęła na to, że nie jedzie na mundial. Także właśnie w tej audycji radiowej władze hiszpańskiej, właśnie taki hiszpański PZPN popiera decyzję Luisa Enrique. Jako taka ciekawostka powiem Wam, moi drodzy, zasługuje na uwagę to, że żaden zawodnik Realu Madryt nie został powołany na ten Wielki turniej. Gdybym ja był jednak selekcjonerem, to jednak bym tego Ramosa zabrał, wiedząc, że jest gotowy na ten trzeci mecz, biorąc pod uwagę to, jaką on ma charyzmę, charakter, zdobywał dwa razy Mistrzostwo Europy, także Mistrzostwo Świata. Został tym ostatnim Mohikaninem, tym takim zawodnikiem, który pamięta ten złoty czas, także miał ogromny wpływ na młodych zawodników. Był pewnego rodzaju takim liderem. Mógł pojechać jako ten 26, a tutaj jak kolejna ciekawostka, wyobraźcie sobie, że Luis Enrique jako jeden z niewielu selekcjonerów nie zabiera 26 piłkarzy, tylko zabiera 23. Uznał, powiedział, że po prostu no, nie chciał zabierać większej ilości zawodników, mimo że na to przepisy pozwalają, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, że na turnieju zwykle gra 14, 15, 16 zawodników i ci tacy właśnie od miejsc 17 do 23 mało grają. No i Luis Enrique uznał, że kolejnych trzech piłkarzy w kadrze to byliby kolejni niezadowoleni gracze, którzy nie grają i dlatego między innymi zdecydował się zabrać tylko 23 zawodników, tak jak dawniej. Oczywiście w hiszpańskich mediach wiele osób jest rozczarowanych, że Sergio Ramos nie dostał tej szansy, żeby jednak przygotowywać się na tym zgrupowaniu przed Euro, w którym mógłby próbować dojść do tej swojej dyspozycji. No ale Luis Enrique pozbawił nas takiej hiszpańskiej telenoweli, no bo zdajecie sobie sprawę, że pewnie cały czas media by donosiły i to byłby taki serial odcinkowy, taka telenowela, bym powiedział meksykańska, brazylijska, codziennie by się w Marce czy w innych pismach, w innych gazetach hiszpańskich, czy w telewizji by cały czas się pojawiały takie raporty. Media hiszpańskie, wszyscy by żyli, czy Ramos pojedzie na Euro, czy zdąży, czy wyleczy. No po prostu Luis Enrique, żeby mieć spokój, a wiedział, że Ramos nie będzie w stanie wrócić do tej dyspozycji fizycznej, oszczędził nam tej telenoweli. No zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie. Tak ja powiem Wam szczerze, że tak po ludzku Sergio Ramosa mi szkoda, no ale jednak ta kontuzja kolana mu w tym nie pomogła. Na pocieszenie pozostaje fakt, że są Igrzyska Olimpijskie w tym roku w Tokio. Hiszpanie jadą na olimpiadę. W każdej kadrze tej młodzieżowej może być trzech zawodników, którzy mają powyżej 23 lat. Sergio Ramos wcześniej zapowiadał, że chciałby pojechać na olimpiadę. W ogóle miał takie plany, żeby pojechać na Euro i potem na olimpiadę. No teraz jak właśnie nie jedzie na Euro, to myślę, że taką imprezą pocieszenia dla niego będzie, moi drodzy, właśnie olimpiada. No zobaczymy, czy selekcjoner Kadry olimpijskiej zdecyduje się powołać Sergio Ramosa. Z drugiej strony władze Realu Madryt mogą być no, krzywo na to patrzeć, ponieważ wtedy, kiedy będą Igrzyska Olimpijskie, już się zaczną przygotowania do ligi, potem liga będzie startowała. W związku z tym Sergio Ramos, który przez rok nie grał, zmagał się z kontuzją kolana. Z drugiej strony, jak obserwowałem ja właśnie jego tą pracę, którą wykonywał, można było zobaczyć na jego social mediach, na Instagramie, filmiki często umieszczał, gdzie trenował, gdzie robił przysiady ze sztangą i masę innych ćwiczeń, które wzmacniają kolana, czy także jak biegał na tej swojej takiej bieżni, takiej siłowni, którą stworzył w ogródku, ćwiczył, to te wszystkie jego ćwiczenia, ta praca, którą wkładał, robiła na mnie wielkie wrażenie. No i jestem rozczarowany, że obrońca Realu Madryt nie pojedzie na wielką imprezę. No mam nadzieję, że pojedzie na olimpiadę. Poczekajcie, napiję się łyka kawy. Wracając właśnie do Sergio Ramosa, ciekaw jestem, czy on zostanie w Realu Madryt, bo cały czas jego kontrakt wygasa, cały czas się nie dogadał. Dostał propozycję nowego rocznego kontraktu, tylko że z mniejszymi apanażami, z obniżką swoich zarobków o 10%. To i tak jest niezła suma, około 10 milionów euro rocznie za sezon. No moi drodzy, no niewielu by chciało takie pieniądze zarabiać, ale Sergio Ramos, zdając sobie sprawę, ma 35 lat, że to może być jego ostatni taki dobry kontrakt. Zawodnicy, obrońcy grają zwykle dłużej niż zawodnicy z pola, choć w dzisiejszych czasach dzięki tej przygotowaniu fizycznemu, także temu życiu, dzięki dietetyce, to te kariery się wydłużyły, więc Sergio Ramos może spokojnie grać do 40 jak Zlatan Ibrahimowicz w tych ligach top 5. Jestem ciekaw, jeżeli do teraz się nie dogadał z Realem Madryt, to pewnie Sergio Ramos może, ja bym widział byłego zawodnika Sewilli gdzieś w Anglii, a może nawet we Włoszech. Włochy są dobrym miejscem, żeby tam zakończyć karierę, grać na starość. Przykład Zlatana Ibrahimowicza, kiedyś także Luca Toniego, Franka Riberiego. Chciałbym zobaczyć Sergio Ramosa, akurat niedługo, czy może Chiellini będzie kończył karierę, albo Bonucci. Chciałbym zobaczyć Sergio Ramosa właśnie w Juventusie Turyn, a może w Interze Mediolan, albo w Milanie. No na pewno ja bym się ucieszył, gdyby jednak Sergio Ramos zmieniłby klimat, przeniósłby się z z Hiszpanii do Włoch i tam by mógł swoją karierę kontynuować. No, ta decyzja mnie właśnie zszokowała, bo ja myślałem, że jednak ze Sergio Ramos, mimo tego, że grał w tym sezonie tylko 15 spotkań, strzelił 2 gole, cały sezon zmagał się z kontuzją, to jednak myślałem, że jednak Luis Enrique zdecyduje się jednak postawi na tą charyzmę, doświadczenie, na ten wpływ, jaki ma Sergio Ramos na tych młodych zawodników. Jednak stwierdził, i takie jest prawo selekcjonera, że potrzebni mu są zawodnicy w pełni zdrowi, którzy są gotowi na 100%. Choć z drugiej strony przykład taki z dokumentu o filmie dokumentalnym o Cristiano Ronaldo możemy się dowiedzieć o tym, że on na Mistrzostwa Świata w Rosji pojechał nie w pełni zdrowy. Pamiętacie, jak potrafił strzelić trzy gole reprezentacji Hiszpanii? Tam jednak reprezentacja Portugalii na Mistrzostwach Świata nie zdziałała zbyt wiele, ale Cristiano Ronaldo tam pojechał i z tego dokumentu możemy się dowiedzieć, że mówił prasie, że jest gotowy na 100%, a tak na dobrą sprawę nie był gotowy na 100%, miał problemy z więzadłem w kolanie, te jego kolano było sprawne na 90%, ale to właśnie charakteryzuje piłkarzy zawodowych. W zawodowym sporcie nie ma czegoś takiego, że nic cię nie boli. Zawodowy sport, piłka na najwyższym poziomie boli. I Cristiano Ronaldo dlatego takie sukcesy osiągał, bo po prostu kiedy go boli, zagryzał zęby i bił rekordy. No i tutaj, ale jednak Cristiano Ronaldo to jest jednak napastnik, ofensywny zawodnik. On zagryzł zęby i mimo bólu zdecydował się pojechać. Z drugiej strony, tak, znając Sergio Ramosa, który jest obrońcą i znając te jego poświęcenie, oglądając te filmiki, które publikuje w social mediach, a także tą całą jego karierę, którą obserwuję od 15 lat, to też jestem przekonany, że Sergio Ramos gdyby dostał powołanie, on też by jechał i by dalej na zgrupowaniu harował, żeby zagrać. No ale Luis Enrique uznał, że jednak że nie potrzebuje Sergio Ramosa, który nie jest gotowy 100% fizycznie. I tak, moi drodzy, właśnie z pierwszego punktu dzisiejszego odcinka przechodzę do Gikiewicza i chciałem się wypowiedzieć na temat tego hejtu, który spotkał byłego zawodnika Śląska Wrocław. Ja jestem zbulwersowany tą całą sytuacją, gdzie W mediach społecznościowych, na Instagramie mogliśmy zobaczyć komentarze, jakie ludzie pisali do Gikiewicza. No to dla mnie jest po prostu, w jakim my świecie żyjemy. Ten hejt jest przerażający. No, mieliśmy z jednej strony Lewandowskiego i Gikiewicza, obaj zawodnicy powinni, zamiast się cieszyć, że trzech Polaków w spotkaniu Bundesligi gra w pierwszym składzie, Lewandowski chciał pobić rekord, Gikiewicz jako ten profesjonalista grał na najwyższym poziomie, bronił fenomenalnie, żeby do tego nie dopuścić i robił wszystko, co ze swojej mocy, bronił, był jak w transie. Ja byłem pod wrażeniem dyspozycji Gikiewicza w tym meczu. W końcu Robertowi Lewandowskiemu udało się zdobyć tego ważnego gola, ale musiał się napracować, żeby pobić ten rekord. Gikiewicz nie sprzedał tanio skóry. Zresztą pokazał tą formę w tym spotkaniu, tak jak przez cały sezon ją pokazywał. 7 czystych kont, plus do tego był jednym z głównych architektów tego sukcesu, że Augsburg utrzymał się w Bundeslidze, bo gdyby nie Gikiewicz i jego fenomenalna dyspozycja w całym tym sezonie, to Augsburg by spadał z Bundesligi, a w lidze by jednak Werder Brema zostawał, a stało się inaczej. No i ja byłem zbulwersowany i że taki hejt się wylał na Gikiewicza, no ludzie są nienormalni. No, przecież wiadome było, że no, to jest zawodowy futbol, dwóch Polaków się mierzy i każdy chce zagrać fenomenalnie. I Gikiewicz właśnie na swoich social mediach dobrze zrobił, że ja w ogóle się dziwię, podziwiam tą odwagę ludzi, że potrafili że takie głupoty pisali. I zresztą i to jest też dobra, żeby z takimi hejterami walczyć, to też jest dobrą metodą jest właśnie takie w końcu po pewnym czasie Giki wkurzył się i na swoich social mediach zaczął robić screenshoty i pokazywać tych ludzi, którzy go krytykowali. No i ja się złapałem za głowę, no bo przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że jeżeli chodzi o ten hejt w internecie, to hejtują, często tak się okazywało, że 14-latkowie, 15-latkowie. Nieraz widziałem, jak na przykład właśnie dziennikarz młody Hajzer, czy też taki kulturysta Karnowski się nazywa. I pamiętam, że oni nieraz takich hejterów potrafili, moi drodzy, śledzić, wyłapywali i co później się okazywało, że to byli 14-15-letni dzieciacy, którzy później na łamach właśnie prasy przepraszali i to był pewnego rodzaju taka ich kara spotkała, zostali wytropieni. To jest dla mnie na przykład niezrozumiałe, jeżeli Takie właśnie działanie tych dzieciaków, takiego hejtu i takiej odwagi. Ja z perspektywy siebie 15-letniego, no ale tak zostałem wychowany, że nigdy do głowy by mi nie przyszło, żeby tak hejtować jeszcze pod ukryciem. A jeśli już krytykujemy, to zawsze należy krytykować konstruktywnie i kulturalnie, pod imieniem i nazwiskiem. Ale to kolejna rzecz, co mnie zbulwersowało. Wyobraźcie sobie, że Gikiewicza, bramkarza Augsburga, hejtowali ludzie pod imieniem i nazwiskiem i to jeszcze wykształceni. I bardzo dobrze bramkarz Augsburga zrobił, że na tych swoich social mediach pokazywał tych ludzi i w taki ten sposób no, obnażał ich i pokazywał ich głupotę, no bo to jedyny sposób jest taki dla tych hejterów. No, jestem zbulwersowany tą sytuacją. Zamiast my się cieszyć, że w lidze, Bundeslidze gra trzech Polaków w ostatnim meczu sezonu, że o tym rekordzie, czy Lewy go pobije, czy nie. Z jednej strony mieliśmy dwóch zawodników, którzy znaleźli się w jedenastce sezonu, moi drodzy, bramkarza Gikiewicza, który ciężką pracą udało mu się dojść, zostać jednym z najlepszych bramkarzy Bundesligi, a tutaj proszę taki hejt. No ale no, żyjemy w takich czasach, że ten hejt, często ten hejt, czytałem właśnie takie kiedyś pismo, gdzie właśnie powstają firmy, gdzie ten hejt jest pisany na zamówienie i to jest właśnie straszne, że my, wiadomo, normalni kibice, pasjonaci futbolu, tacy jak ja, zajmują się, emocjonują się tym, cieszą się, że z jednej strony mamy najlepszego napastnika Bundesligi, a z drugiej strony mamy jednego z najlepszych bramkarzy. No i ja, jako ten fanatyk, miłośnik piłki nożnej, cieszyłem się, że mogę oglądać taki pojedynek i w sobotę usiadłem sobie przed telewizorem z kawką i emocjonowałem się. I gdy Gikiewicz bronił te strzały Roberta Lewandowskiego, to tak samo się uśmiechałem, tak jak Lewy, żałowałem, że no, nie padł gol Lewego i byłem pod wrażeniem obrony Łukasza Gikiewicza, jakich on to cudów dokonywał w bramce i byłem przy okazji dumny z tego, ale także cieszyłem się jednak, że jako bramkarz popełnił ten błąd, wypluł tą piłkę i Robert Lewandowski w tych ostatnich minutach dobił i ten rekord pobił. To mnie ucieszyło i powiem Wam szczerze, że ta radość była jeszcze większa i byłem, można powiedzieć, że zostały upieczone dwie pieczenie na jednym ogniu, ponieważ I w tym spotkaniu Gikiewicz zagrał fenomenalnie. Byłem dumny z tego, że w bramce Augsburga stoi rodak, Polak, który jest najlepszym bramkarzem Bundesligi i także ucieszyło mnie to, że Robert Lewandowski pobił ten rekord i oby więcej takich spotkań było, żeby więcej zawodników z polskiej ekstraklasy grało w Bundeslidze, napastników, pomocników, obrońców i to było dla mnie najważniejsze. I jestem zbulwersowanym działaniem tych tak zwanych hejterów, którzy mają śmiałość krytykować właśnie Gikiewicza i pisząc takie głupoty, że jak on to śmiał bronić. Ci ludzie mieli pretensje za to, że Gikiewicz bronił fenomenalnie te interwencje Roberta Lewandowskiego. To jest sport i w sporcie jest piękna rywalizacja i właśnie dlatego ten mecz mi się podobał, że mogliśmy podziwiać w jednej z najlepszych lig świata rywalizację dwóch Polaków i aby się tam znaleźć, to trzeba wylać hektolitry potu. Wielu właśnie Gikiewicz, Robert Lewandowski musieli przez kilkanaście lat trenować dużo właśnie hektolitry potu, krwi wylać, żeby znaleźć się na tym szczycie, a ci hejterzy, którzy tak krytykują, którzy pod awatarami śmiesznymi, a nawet ci, którzy nie mają awatarów i takie głupoty piszą, to dla mnie są mali ludzie z kompleksami, bo jeśli chcemy krytykować, to krytykujmy, ale pod imieniem i nazwiskiem i niech ta krytyka będzie merytoryczna, piłkarska, na zasadzie takiej dyskusji, interakcji, po prostu możemy się nie zgadzać i przedstawiamy swoje argumenty, swoją prawdę futbolu, tak jak mawia Roman Kołtoń. No właśnie, gdy Gikiewicz mówił o tym całym hejcie w Prawdzie Futbolu, to ja byłem tym wszystkim zbulwersowanym. Jeszcze jak zobaczyłem właśnie na Instagramie u byłego zawodnika Śląska Wrocław właśnie te screenshoty, to ja jeszcze bardziej się zbulwersowałem zachowaniem tych hejterów i podoba mi się właśnie zachowanie byłego zawodnika Jagiellonii Białystok, który pokazywał tych hejterów, no bo właśnie jedyną metodą na takich hejterów, małych ludzi właśnie jest taki, bym powiedział, właśnie prezentowanie, pokazanie, bądź takie tropienie, jak robił to młody Chajzer, czy właśnie ten kulturysta. Może takie przypadki takiego wychowania nauczą, a tych młodych ludzi to powinni rodzice wychowywać od najmłodszych lat. No tych starszych już nie wychowamy, bo u Gikiewicza mogliśmy zobaczyć ludzi, którzy no, są menadżerami, mają siwe włosy, są nawet łysi, no ale no tak jest, jeśli kultury nie wyssasz z mlekiem matki, tak kolokwialnie mówiąc, to później już tej kultury nie nauczysz. No, tyle w tej sprawie, moi drodzy. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o subach, dzwoneczkach, lajkach. Napiszcie mi w komentarzach, czy według Was Ramos powinien pojechać na Euro, czy Was zaskoczyła decyzja Luisa Enrique. No i napiszcie, co myślicie o tym całym hejcie niezasłużonym dla Łukasza Gikiewicza. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się ciepło, arrivederci, miłego wtorku. Ciao!